Ja nie mam ammo w sumie, to może wymienię. Bo wezmę od niego? Dobra, wymienię.
Dobra, on się leczy, nie? Mają drona. Oboje po życiu. Nice.
Aj!
Super? <laughs> No wiedziałem. O nie.
<laughs>
O nie, 360 bez celownika.
No tak, no. Oh my god. <laughs> Kiedyś go trafię. Jest! <laughs> Ale nie było 360.
Przepraszam.
Correct? Dud 7.
O wiesz.
<laughs> Zatrzymałem go w powietrzu. <laughs>
Co? Bruf, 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 bruf.
Odbił się ode mnie.
Tamten koleś nam pomaga, no. Dobra, ja go drillu. On się smaży.
Zaskoczyłem.
Tam ci koledzy pomagają.
Oh my god, crack jest.
Ile?
<laughs> Nie będę.
Nie było to ładne.
Nie będę nic mówić. Obity mocno.
Jeden mniej?
Dude, jak ten melek nie wsiadł?
Gotowy.
What?
Jeden mniej.
Co to jest za gra? Jak on nie dostał go?
Melesex. Proste. A tam trafiłem dużo obrażeń z tego, oh my god. Oh my god.
Oh my god. Jeden jest knocked na środku.
Idzie jak zadanie dla mnie.
Kładka.
Myślę, że ktoś jeszcze z nami był, ale...
W życiu już jest ten, co ryzował tego, co jest down. Smile. Ała. Help.
What?
Dziękuję. Fuck you.
Tu?
Lubię tarczę.
Oh my god. Na środku jest.
Ja.
Rejta po nas biega. A broń nie strzela.
Exit.
No. No.
Jeden mniej. Zabiją. Gdzie no? O, tu. <laughs>
Dwóch.
Get up, stand up. Da, da, di, da, di.
Gra Gibraltarem.
Problematyczna sprawa.
Okej, czemu oni są szybciej? Okej. Ha, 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 nuby. <laughs> Lol, jaka jest repeater po mnie.
Jestem posiadaczem kuli, dumnym.
Ale mnie kopnął daleko, co jest? Jak? Bitch.
Ty tu jesteś, what the fuck?
Bo mnie kopnął. Tam go trafiam. Ho, ho, ho! I'm insane. Bitch.
Kampimy go?
Masz to, zakopanie mnie, kurde. Tu jest.
Tu. Są ludzie, będą się...
Typie, masz finisher za karę.
Włożę do skrzynki materiały.
Super. Dzięki.
Spoko.
Robię sobie cudowny item.
Wow! Let's fucking go. <laughs> Ale to było smooth, what the fuck? Widziałeś to?
Chciałem.
Masz co, kurde.